Siemanko, witamy was w kolejnym odcinku. Dzisiaj hmm, w sumie zaraz zobaczycie sami. Wszedłem do wniosku, że nagramy dzisiaj odcinek z montażu WEBASTO.
Dobrze.
Dobrze?
Będzie pasowało nawet idealnie, te kątowniki niepotrzebnie na zapas, kurwa, nic nie trzeba spawać, tylko przykręcać, tylko jest do drzwi drewniane czy do ściany tu przy samym kontakcie.
Tak?
Wywalamy te paski, to wszystko i zrobimy inne miejsce na tego. Trzeba szukać na dziesiątek śrubek.
No bo tak, teraz nie wiemy, czy wydech będziemy wyrzucać na zewnątrz, czy nie. Ale nawet jeśli będziemy, to dokupimy rurkę metalową, znaczy tą, tą do spalin i stąd pójdziemy tu.
Na razie odwrócimy tylko w tamtą stronę.
Na razie damy do dołu, tylko zagniemy do dołu. Czyli co, będziemy montować te WEBASTO tutaj, tak?
Tak, trzeba śrubki dziesiątki poszukać.
Tak, dzisiaj taki krótki odcineczek, nie wiem, Łukasz będzie montował, pewnie doda wam wstawkę, może chyba była, chyba była na filmie tam ze spawania bramy, jak je pierwszy raz uruchamialiśmy. Także teraz jest plan już się zamocować i wtedy odpalić, niech nam tu grzeje, zobaczymy, czy to zda egzamin, bo tak, bo już przygotowujemy się po prostu yy, do na rozbieranie trzydziestki, tak?
Tak, na razie wszystko montujemy.
Chcemy. Ta dmuchawa fajna jest, bo się bardzo szybko robi gorąco, no ale zgasisz je zaraz zimno, a ona jest i głośna. No zobaczymy, jak to zda egzamin, to będziemy, będziemy przy tym działać.
To ma być kątowo.
A jak będzie za mało, to będziemy się tamto dmuchawą po prostu wspierać, że nagrzejemy garaż, WEBASTO odpalimy i wtedy po prostu już dalej będzie WEBASTO. No zobaczymy.
Dziesiątki.
Także szukamy śrub, się zaraz odpalamy. Że Łukasz kupił takie, jak to się nazywa?
Mocowanie kątowe, nie wiem.
Takie kątowniki kupił.
No i bardzo mocne kupił, one nie wytrzymają, kurwa człowieku.
Nie no, to one to jak widać, że bardzo są masywne. I wkrętarka, wszystko tu jest, bateria też jest naładowana.
Krętarkę gdzie jest? Dziesiątki potrzebne mam.
Tutaj jest jakieś wiertełko, za małe. O tutaj.
No to tam jakieś dziesiątki.
Bateria. Ta jest naładowana. Ja przełączę teraz jeszcze na drugą, żeby się ładowała.
A gdzie to by tam sobie znaleźć? No dobra, sobie tam tyle, to może wiercimy zwykłym tą. Dobra.
Dobra, bateria się ładuje.
To czekaj, od razu przykręcasz, czy najpierw będziemy wiercić?
No po co być przykręcę? Przykręcę od razu. Tu sobie potem tylko przystawię z góry przywiercę. Tyle taką blaszkę, tylko muszę w miarę równo ustawić. Czy to można dokręcić już? Śrubki. A, tu jest
Zobaczymy, jak te WEBASTO nam będzie się sprawowało. Jak będzie wszystko działało, no to za taką cenę, co je kupiliśmy, to powinno być dobrze, bo daliśmy za to mniej niż trzysta złotych.
sto tysięcy złotych. sto tysięcy złotych.
<laughs> sto tysięcy rubli.
W rubli. No, nakręcimy te dwie. I no, tamte dopiero nakręcimy na ścianie, to się nam ładnie ułoży. O. Ech. Nie ma. Pewnie.
Wiertła do betonu?
No.
Możemy nie mieć, ale tyle co tu...
Ale nie wiem, kiedyś to mieliśmy chyba kiedyś. Wiem, że ono jest. Mozaku też pewnie nie ma.
Mazek też powinien być tutaj jeszcze jakiś. O, proszę bardzo, mazak jest.
Dawaj mniej więcej. Takiej wysokości to będzie? O, to źle. Trzeba byłoby je wysunąć. I te haczyki są znowu od strony. A, ale tak nie może być. Bo jak my będziemy otwierać?
No, myślę, że nie będziemy jej tego otwierać. Jak będziemy to otwierać, to odkręcimy sobie te dwie śrubki.
No dobra, no to będzie trochę pod kątem, dobra.
No to chyba, że cofnąć.
Co?
No Teo.
Nie no, niech ono lepiej to trochę ropy będzie wlane, chuj tam. To lepiej o tutaj docisnąć, dobrze będzie, dobra.
Czekaj, tylko ja nie wiem, czy jest prosto. Ja nie widzę, weź dalej.
A co to tam będzie z tego strzelał? No tak o jest, do góry w miarę, no. Dobra, zabieram. To jest jakie wiertło dobre? Myślę, że to będzie... Popatrz na ten kołek. Może taki? Zobaczymy zaraz.
I to wydech zaraz damy w dół, kurde, jako tu powietrze bez zasysa. Ale to nic, wydech dam dużo niżej. Przecież, nie?
Kurwa, do betonu już w dolnej szafce. To ci my kupywali kiedyś w betonie wiercili. To kurwa do betonu.
A może są duże tej twojej?
Albo tędy, no. Gdzieś kiedyś po... Takie długie nawet, bo po, po to się... No w sumie nie ma krótszych kołków z jednej strony, to ci kurwa, no one by były na dwa dłuższe, to by się nic nie stało z jednej strony. Hmm.
Patrz na równo, tylko by było trzeba trochę załapać, nie?
Długo. No dobra, to ci tak na tym styku złapię. No. No to jest na równo, tak?
No, tylko tak najpierw wywierci, tak tylko samym, samym koniuszkiem tylko złap.
Mam nadzieję, tu nic nie ma w ścianie chyba, nie?
No tak, tu kable idą do góry, tu plus kable.
Czekaj, co to się wzięło? O, to dobrze wytrzyma. Brakuje jeszcze troszkę.
No to wywierć to, a później będziemy przestawiać dopiero.
Nie, to trzeba tak ustawić, żeby już...
Już dłuższy chyba nie mamy wierty.
Trochę... Dobra. I trzeba je opierdolić, uciąć.
Ale tutaj, tak?
No, powkładam. One się rozejdą. Daj mu młotkę.
O! Ostro gorzej.
No, to tutaj się wygię.
Tamten pewnie na zewnątrz wyszedł.
No, czekaj, weź. Jeszcze dwa, trzy takie znaleźć. I te, daj, znajdę, o, to, o, to trzy. A, musisz znaleźć takie dwa jeszcze wkręty, jakie masz. O takie odnieś. O.
To jakieś pewno krótsze, bo...
O. No dobra, wyjmij tamtego może. To jest takie same?
Pokaż. A wyjmij. A nie, to...
O tego.
Nie.
O, to ten będzie dobry.
No, trzeba przystosować. No jest cztery. Dobra, na początku to ciepło trzeba zrobić, a potem będziemy dalej robić. Czekaj, teraz do wkrętarki trzeba znaleźć końcówkę i powkręcać się. Przykładu.
Co?
Webasto. Ja jestem fachowiec, człowieku. Takich fachowców to nie widziałeś.
Ci tam nic nie potrzebne.
No to trzeba podkładki, tu trzeba znaleźć. Weź, zdejmij, dobra, sorry. Kurde, bo to też szerokie, trzeba podkłady znajdować. No tu są, dobra. Wygnij, wygnij. Razem
Dobra, oby, oby uwiesić i odpalamy, bo, bo zimno.
i odpalić. Dobra. Jesteś gotowy? Bo już ja też jestem gotowy.
No to cyk.
Fachowcy pełną parą. Kiedyś tego, tego, tego otworów na wierszy, ten garaż się zawali.
Którą dziurę chcesz?
O Jezus Maria, do góry. Ojej. A? O, no nie, może będzie trzymać. Ech, jak ja przyłapię wszystkie. O, tam kto to wiercił? Ja. Mm. Na razie ty lepiej nie zaglądaj, bo jak będziemy wszyscy tu patrzeć, a coś tu krzywo. Hmm. A to się ustawi jeszcze, o. Może się nie ustawi. Żaby się to może i wkręcać.
O, jest dobrze.
Weź ten.
Czekaj, wezmę to. Dobra, bo do górnego tak nie dobiję. Tam trochę luzu było.
No ty, no i tak.
A i tak nie ma luzu.
No najwyżej się tu te dwie śrubki odkręci, dobra. Ty, no i powiem, stoi. Tak ci powiem, stoi to.
Stoi wspaniale.
Może na razie wytrzyma, Boże święty.
Wie, wieszał się nie będziesz, a spróbuj.
Nie, nie chciał. Ale ty, to żeby to odchylić, to się odchyli, o, w sumie.
No.
Dobra, no te dwie śrubki trzeba docisnąć i wystarczy. Z góry.
Ja uruchamiam.
Tak.
Cyk. I teraz. Tu się odpala to. O, o kurde, schowane nawet jest.
Czekaj, ja to podkręcę.
To.
Wydech. No tam akurat. Na razie niech tam sobie będzie grzał. Go do dołu, no. Na razie tak. Będzie nam kopcił, smrodził, to będziemy myśleć co dalej. Na razie nagrzewnica nam nie smrodziła. My z Podlasia, nam takie rzeczy nie przeszkadzają.
Tak, nam smrodzenie. No i dobra, mamy tu pilocik. O, kliknąłem. I patrzcie. Rusza. Tutaj pięć stopni teraz pokazuje. pięć stopni. Dobra, i teraz co? Czekamy, aż pompka zacznie cykać. I
I zaraz zobaczymy, jak będzie rosła temperatura, jeszcze się włączymy.
tak jest. Dobra, pięć minut po odpaleniu. Jakby tu pokazuje siedem stopni.
Było sześć.
Było pięć wcześniej. Tutaj napierdziela bardzo fajnie gorącym. Tutaj zauważyliśmy, że przy odpaleniu delikatnie czuć. Ale tak, zobaczymy, co będzie dalej, bo my nie mamy do końca szczelnego i tak tego garażu. I dużo ciepła wtedy będziemy tracić. Jeśli to będzie nam śmierdziało, przeszkadzało, to wtedy kupimy tą rurkę, przedłużymy i damy ją tutaj na zewnątrz, tylko najwyżej ze spadkiem zrobimy taki grzejniczek, taką spiralę cały czas ze spadkiem, żeby nigdzie się ta sadza nie zbierała i wtedy sam tłumikiem wyjdziemy na zewnątrz. Tutaj powoli Łukasz ma plan znaleźć miejsce na kosiarkę, żeby na czas remontu po prostu tej kosiarki tutaj nie było, żeby było tutaj więcej miejsca.
No tu miejsca.
I jak tej kosiarki byśmy już tutaj nie mieli, no to już tu by się ładny nam placyk zrobił do, do rozbierania trzydziestki.
Tego zaraz idę drzewa troszkę będę rąbał, żeby tam miejsce zrobić, a Michał będzie zastanawiał się, co zrobić dalej. Będzie siedział na bańce i się grzał, znając życie. <laughs> No fajnie, ja bym też już tam nie wychodził. <laughs> Jest, no powoli jest.
Nie no, jest różnica już w ogóle. No i jest plus taki, no że nie jest to głośne, no a ta dmuchawa jednak jak się ona odpali, no to już z gadaniem jest kłopot, a...
A tu stosu pomagać, to to bez, bez tego, kurde.
<laughs> A nie mowa, nie mowa o nagrywaniu czegoś, jak ta dmuchawa chodzi. Co będziesz podłączał, tak?
No podłączę się, no.
A ja dopiero co
A ja też jeszcze bierzesz w domu powerbanka.
zwinąłem.
Takiego Grzesia, to trzeba, u nas klątwa akumulatorowa w kosiarce dopadła, nie stać akumulator na powerbanka stać.
<laughs> Akumulator nie, ale powerbank już tak. <laughs> Dobra, działamy dalej.
Aplikacja tak wygląda. Tutaj możesz sobie ustawić zadane stopnie. Yy, ewentualnie przejść na yy, ręczny i tutaj moc. Ale nie, no mocy nie zmniejszamy na razie, tylko na stopnie. Tutaj jest też, że samym powietrzem może dmuchać. Tutaj już widzimy temperatura otoczenia osiem. dwieście dwadzieścia sześć temperatura pewnie na wylocie spalin. I taki podgląd mamy w, w aplikacji. To jest tylko podgląd przez Bluetooth. Yy, podglądu przez Wi-Fi nie mamy, aczkolwiek widziałem, że tam ludzie dokładają jakieś sterowniczki i wtedy działa też przez Wi-Fi. No, zobaczymy, jak to nam zda egzamin, bo tak o zawsze ktoś wcześniej to może kliknąć, przyjść, odpalić. O.
Drwal. Drwal zawodowy.
Widzicie? Jak mówiliśmy, różnego fachu łapiemy się.
Tak. Trzeba mieć fach w ręku, jak to majster mówi.
Fach. <laughs>
Fach. Klinter sztywny.
Tak, planujemy, żeby tutaj wstawić kosiarkę z pługiem, dlatego Łukasz trochę rąbie z tej strony, przerzucamy na tą i tu kosiarkę z pługiem, w razie tak, żeby zima nas nie zaskoczyła.
Jakim stylem? O. Tak, drogowców w tym roku nie zaskoczyła.
No nie, widziałeś, już jeździli.
Widziałem, widziałem. To i nas nie zaskoczy. Nie poddamy się tak łatwo.
No jestem ciekawy, jak będzie na tym szła, na, na tej, na jodełce.
No jodle. O, to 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 zapięli. Wielofunkcyjny. Ten pewnie do pieca by nie wszedł. Wiąz.
Dobre to drzewo do palenia.
Wspaniały. Jaki mnie palę. To jest wtedy każde drzewo dobre. Mm. Człowiek to stary. I się męczy strasznie. Dobra, to to za bogato trochę to robię czasem. Już nie taki ja dobry. Myślę, że tu wejdzie, co?
Wejdzie, wejdzie na pewno. Patrz, chwila czasu, zobacz, jaka kubka się zrobiła, nie?
Jak tu stoisz, to inaczej tu bywa.
Dobra, pokaż klasę, ostatnie ujęcie. O, widzicie? Także widzimy się z powrotem w garażu. Będą przymiarki. Czy wejdzie z pługiem. Szybki montaż pługa. I patrzcie. Pyk, pyk, a hamulec. No i pług mamy już zdemontowany, ale ta jodełka. Tyle godzin, co my się pierdzieliliśmy, żeby ją założyć. To jest głowa mała. Zaraz zobaczymy. Pierwsze kłopoty. Ten duży pieniek do boku. O. O. Trochę brakuje.
Otyłem. To ja nie wiem, ja wyjdę.
Jeszcze nie wejdzie. Ale, ale już coraz mniej brakuje. Gdzie ona jedzie? Tyci, tyci brakuje.
Dawaj.
Wejdzie? Gasić? No i zobaczcie.
Daj. No. No tu to taczkę trzeba, że ten pieniek wszedł.
No i dobra, z kosiarką po kłopocie będzie.
Siądźmy.
Już wygląda to coraz lepiej, jak nie ma kosiarki. Zaraz tutaj jeszcze trochę zamieciemy. Te kartony pójdą do kosza. <laughs> I już to będzie jakoś wyglądało. No naprawdę i tak jest już nieźle. W sumie tak. Pokazuje, że tutaj gdzieś tam przy tym czujniku, że jest piętnaście stopni. Jest to odpalone już ile? Z pół godziny? Na pewno.
Masz czasówkę tam.
Pokazuje czas? Nie.
No.
Nie, to godzina jest. czternasta trzydzieści jeden.
Aha, to ustawiłeś zegarek.
No, czternasta trzydzieści jeden. A, bo pewnie z Bluetoothie połączyło i się ustawiło. Pewnie. Bo było tak od gniazdka wyjęte. Dobra, także trochę tu jeszcze ogarniemy. Ogarniemy tutaj jeszcze trochę ze stołów. No żeby to już, już to jakoś wyglądało. Bo już ten nasze rozbieranie na pewno jest bliżej niż dalej, no.
Już dalej.
No i dobra, już mamy jako tako posprzątane. Ja siedzę właśnie w trzydziestce. Będę ją odpalał i wjeżdżał do garażu. Na dzisiaj będziemy kończyć. Kurde. O.
Luk spalił, bo stanie na podwórku. Ja już właśnie będę wjeżdżał ją do garażu. Dzisiaj uciekamy do domu. Akurat wystarczy dzisiaj też jeden dzień wcześniej wrócić, a nie codziennie wyjeżdżasz ciemno, wracasz też ciemno. Także akurat w sam raz dzisiaj. O, jedną ręką trzeba mieć krzepę. No i te webasto myślimy, że też się sprawdzi. Bo fajnie już było ciepło, ładnie w garażu. O, o, a trochę za daleko. Fajnie było ciepło w garażu, także myślimy, że nie będziemy o tak otwierać jak teraz, to że zda to egzamin. Hop. Zamknięte.
Oho.
Co znowu zgubiłeś?
Jak myślisz?
<laughs>
Ciekawe gdzie?
Hmm. Dobra. Także na dzisiaj kończymy. Siemanko, hej.
Nara.